Wpisane, że ta umowa była 5 luty 2010 rok, firma Marcin Lely, 29 280 zł. Tyle.
30 tysięcy wzięli za umowę.
No gdzieś
Ile?
30 tysięcy?
Ale to było, ale to było po prostu, no, ta umowa gdzieś tak jest, no.
Ale jakaś data?
Z 5 lutego.
5 lutego 2010 roku.
5 luty ta umowa, 10 rok, tak, 10 rok,
2010.
Tak.
tak. Tam były, nie wiem, 3 czy 4 postępowania przetargowe, nie wiem ile tam.
To było kilka postępowań.
To nie było jedno, tak?
No tak, to rozumiem. 30 tysięcy, dobra. To mamy jeszcze jedno pytanie może.
Tak.
To co? Jeżeli nie mamy tej umowy, to głosujemy za wnioskiem pana przewodniczącego, <laughs> pana radnego Sadurskiego.
Pana Piotra.
Kto jest za wnioskiem pana Sadurskiego, który mówi pana jeszcze?
Tak, wniosek komisja stwierdza nieprawidłowości przy organizacji przetargu, przeprowadzenie procedury i przetargu i przeprowadzenia procedury, brak umowy pomiędzy Urzędem Gminy a firmą obsługującą przetarg, przekazanie sprawy do wyższych instancji uprawnionych do kontroli. To potem ustalimy z radcą, co możemy.
To jest za wnioskiem. Tak, to jest za wnioskiem. A panie Sadurski jeszcze?
Nie, to głosuję.
A. <laughs> Kto jest za wnioskiem pana radnego Sadurskiego?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jednogłośnie.
Dziękuję. Przechodzimy do następnego punktu trzeciego, podpunktu B. Dlaczego firma budująca kanalizację w Dobrym, ulica Targowa, po zakończeniu pracy nie doprowadziła drogi do pierwotnego stanu technicznego? I przy okazji, dlaczego, czy w specyfikacji jest ulica Targowa razem z ulicą Plac Szczepaniackiego Przemysłową, a gdzie w umowie się nie pokazuje ulica Targowa?
Może tak, może.
No kanał F to jest ulica Targowa. DEF.
A ulicę Targową robił inny przedsiębiorca?
A kto to robił?
Nie. Ten sam.
Ten sam.
Po prostu jest nazwana, jest inna nazwa tylko.
A, jest Targowa.
Kanał F to jest ulica Targowa.
Aha, to chodzi o kanał F.
Dobrze, mamy wyjaśnienie.
Tam ona jest.
No właśnie, proszę pana była pani. Nie mogliśmy znaleźć ulicy Targowej.
To jest ta sama umowa, która tutaj była czytana, tak? Dobrze mówię.
Mhm.
To jest ta sama umowa, tak? To ta sama umowa, która była. A w tej umowie napisane jest, że wyraźnie, że co powinien robić wykonawca po popsutym terenie, nie?
To proszę pan przeczytaj.
No.
Doprowadzić pierwotnego.
No. To doprowadzić do pierwotnego stanu, nie?
Zgodnie z dokumentacją, jaka była załączona na BIP-ie, że trasa kolektora F biegła za stodołami, tam u pana Wójcika i dalej u pana.
Mhm.
Mhm. To pytanie jest no, takie, jakie mamy skierowane na komisję przetargową. Dlaczego firma budująca kanalizację w Dobrej ulicy Targowa po zakończeniu pracy nie doprowadziła drogi do pierwotnego stanu technicznego?
Do kogo pytanie?
No nie doprowadziła, dlatego że nie było tego w dokumentacji przetargowej. Kanalizacja nie biegła ulicą, w dokumentacji przetargowej kanalizacja nie biegła ulicą Targową, tylko biegła za stodołami.
Tak,
W związku z tym, żeby nie płacić jeszcze firmie nie wiadomo ile, było zostawione chyba do następnego roku, tak? To tak się nie mylę, bo później był przetarg na następnym roku podobno.
No tak, tylko w takim razie, no aneks, ja nie wiem, aneks, brak aneksu do tej umowy o zmianie, cały czas mówimy o tej nitce, no nie?
Brak aneksu.
O zmianie przebiegu linii.
Zmianie przebiegu linii.
No jest dokumentacja przetargowa, jest zapisy zapewne są w dzienniku budowy, no ja się na tym nie znam. Nie znam się na zapisach takich, które były między inspektorem nadzoru, a które były między firmą, między fachowcami, kierownikiem budowy, tak?
Czyli odpowiedź taka jest, że tylko dlatego, że została zmieniona nie dokumentacja, tylko przebieg linii.
Zmieniona została dokumentacja projektowa. No przebieg linii, tak, kolektora F, dokładnie.
Kolektora F. Proszę Pani Zarządca.
Był brak zgody osób, które tam mieszkały, tak?
W umowie paragraf 11 punkt 5 5 jest taki zapis. Zamawiający dopuszcza zmianę umowy w formie aneksu w przypadku punkt B. Konieczność wykonania zamiennej dokumentacji projektowej. Jeśli byłby aneks do tej umowy o zmianę dokumentacji, tak, to byłby pewnie i podpisana umowa na asfalt.
Przeprojektowanie.
Na doprowadzenie do...
Być może był jakiś protokół konieczności, który jest w dokumentach. Na tą chwilę nie mogę Państwu go pokazać, bo nie mogę znaleźć rzeczy, które widziałam jeszcze niedawno.
Bo jeśli się zmienia trasę, główny wodociąg, znaczy główną nitkę się zmienia, to się pisze aneks do umowy. Pisze się aneks do umowy. Niestety. Może być drożej, to może być drożej, wcale nie przecież wyszłoby drożej na pewno, ale aneks do umowy jest zmiana trasy, musi być aneks do umowy wpisany. Jest zmiana trasy i uważam, że ta kanalizacja powinna być przerwana do zmiany aż projektu. Dopiero powinna dalej robiona. Dopiero jest taka opinia.
Bo w umowie dopuszcza się przerwanie.
Tak, dopuszcza się, tak?
Tak.
I dlatego, że jest zmiana dokumentacji projektowej. I wtedy się podpisuje nową umowę z firmą i wtedy no nie był.
Ale nie mamy takiej umowy.
Aneks się podpisuje, aneks do tej umowy i firma robi to, co powinna zrobić. A myśmy zapłacili za ten asfalt 90 chyba 6 tysięcy, jeśli ja się nie mylę. Gmina.
Czyli de facto kanalizacja kosztowała następne 100 tysięcy drożej.
Tak. Bo się wybierały wybory.
Oprócz tego, że nie dostaliśmy dotacji z Urzędu Marszałkowskiego, musieliśmy z budżetu gminy dopłacić jeszcze 100 tysięcy złotych do
No 96 tam czy 8, nie pamiętam dokładnie, ale taka suma padła. No. To zapłaciliśmy dużo więcej za to ten kawałek tego asfaltu, jak po rewach za ileś tam 800 metrów.
800 metrów.
Płaciliśmy dużo więcej niż zapłacili tutaj.
A jakby była w umowie, jakby robili to bez swego, to robiliby targowe i na pewno by suma byłaby mniejsza, nie? Bo to tam byłoby jedna robota, nie?
Proszę panie Stodulski.
No, mimo że to jest punkt trzeci, akurat ten podpunkt B pasuje idealnie, żeby dołączyć do wniosku poprzedniego. Gdyż to są też nieprawidłowości w umowie. No, znów mamy problem z umową. No, nie ma umowy, aneksu do umowy, o, przepraszam.
Nie no, w tym punkcie akurat została zmieniona linia cała.
Przepraszam, czy mogę coś jeszcze powiedzieć?
No jasne, cały czas.
W tym momencie został znaleziony aneks do umowy.
Ale to aneks do przebudowy.
12 sierpnia
Tak.
2010 roku, który mówi, że paragraf drugi otrzymuje brzmienie, termin wykonania zamówienia.
Siądźcie pani sobie spokojnie.
Proszę, to pokaż. Proszę,
To Z 9 roku.
No daj. Aneks do umowy z dnia 12 sierpnia 2010 roku. Paragraf 2 ustęp 1 otrzymuje brzmienie. Termin wykonania zamówienia do 31 lipca 2011, w tym 50% zakresu wykonania określonego harmonogramem robót do dnia 30 kwietnia 2011. Pozostałe postanowienia umowy pozostają bez zmian.
No to nie jest to.
Czekaj, poproszę, to jest?
Nie ma ani
To nie jest to?
To nie jest to.
słowa o
Nie, to chodzi o to, że całościowo zostało zmienione, tak?
Tak, całościowo. Mhm.
Całościowo zostało zmienione. Cało, tak jakby cały zakres inwestycji został.
Ale do dnia 31 lipca, a tutaj mamy...
Nie, nie. Pokaż pani tę umowę.
Czekaj.
Nie, nie, ale chodzi o wrzesień.
Skraca się termin z lipca na kwiecień tutaj.
Nie, to jest nie tak.
To nie to.
Nie, no masz napisane, że zamiast do lipca to się skraca do kwietnia.
Do dnia 31 lipca. Nie, w tym 50% do kwietnia. W tym 50%.
A w tym,
50% do kwietnia.
Zakresu wykonania robót do kwietnia.
rozumiem, 50%, dobra.
My szukamy na wrzesień.
A my czekamy na ten wrzesień.
No, połowa.
Termin wykonania zamówienia do dnia 31 lipca nie ma nic zmienionego.
To jeszcze na pewno jest, tylko...
A tylko tym procent do kwietnia.
No w tym 50%, mhm.
Tylko to zmieniony był aneks, że miał 50 do grudnia, a jest teraz tylko do kwietnia.
A tym 50%, no.
A termin wykonania jest bez zmiany.
Poczekajcie Państwo, spokojnie.
Bez zmiany jest, no bez zmiany jest.
Jeszcze chwilę, jeszcze ten, bo jeszcze może znajdziemy jeszcze...
No.
Jasne, że powoli.
To czekamy, nie ma problemu.
No, nie ma czasu. No tak się szuka właśnie dokumentów sprzed tylu lat. I tak się pamięta sprzed tylu lat. Jest jeszcze aneks numer 2 do tej samej umowy. Do 30 września 2011 roku.
Mhm. A jest, jest.
Skąd mamy jasność terminu wykonania umowy?
No faktycznie.
Ale to...
Mhm, tak.
No, to nie mogło tak być,
Nie no,
Nie no,
Mhm.
że po prostu jakieś są...
ale to jest termin wykonania tylko tej zmienionej z lipca na
Ale dotyczy
Na
31
Dobrze,
wrzesień.
tylko
do września.
do września, tylko tej całej
To co mieliście Państwo...
Tak, tak,
inwestycji wykonania.
tylko
co?
30 września.
Ale nie mamy nadal umowy odnośnie firmy, tak samo
Targowej.
Nie, no to nie
jak nie mamy aneksu odnośnie targowej.
No.
mówimy o firmie, tylko mówimy o całości wykonania, które się tam całości.
A teraz mówiliśmy o całości.
Tak.
Była tak jeszcze rozmowa.
Czyli nam jest potrzebny jeszcze, czyli nam jest potrzebny
Aneks
A jeszcze może coś.
aneks do targowej?
do targowej, tak.
Do targowej?
Zmiany
Zmiany projektu.
Projektu.
Zmiany projektu i umowa między
To wszystko jest, pozwolenie się wszystko znalazło.
No. Bo myślę, że, ale to też jest 30 wrzesień, przesunięty jest termin budowy, nie?
gminą a firmą prowadzącą przetarg.
A termin był, jak składało się wnioski do Urzędu Marszałkowskiego, to termin był podany 30 lipiec, nie? No właśnie.
30 lipiec.
I ci te 2 miesiące nam nie dało też w plecy te 1,5 miliona złotych.
Wie pan co, w umowie z Urzędem Marszałkowskim jest przekazanie dokumentacji do Urzędu Marszałkowskiego niezwłocznie po zawarciu umowy.
Nie wiem, ja nie wiem.
Czyli nie patrzymy na termin wykonania, tylko patrzymy na termin podpisania umowy.
Pierwszej umowy na aneks.
No a termin był umowy 10 roku, 10 roku.
Tak, tak. I dopiero jak wyślemy im i oni nam dadzą pozytywną ocenę, to oni jeszcze raz weryfikują każdy zakres, każdy, tak jak mówię, no zgodnie z kosztorys.
No. No i Urząd Marszałkowski zatwierdził tą datę 30 lipca? Czy nie?
Oni tego dokumentu nie mieli, bo oni tylko mieli zawartą umowę, tak jak jest umowa z Urzędem Marszałkowskim i tego, co oni oczekują.
i oni na podstawie tego dawali opinię.
I ich tylko interesowało postępowanie przetargowe, nic więcej. Żadne wykonawstwo ich nie interesowało na tym etapie, tak? Na etapie weryfikacji postępowania przetargowego.
No ale jest firma tak jak...
Bo postępowanie przetargowe to jest jedno, a później sama weryfikacja wykonania projektu to jest druga sprawa, gdzie wtedy opierają się tylko i wyłącznie na dokumentach z nadzoru budowlanego i jest to pozwolenie na użytkowanie. Gdzie przy dokumentach, tam gdzie mamy pozwolenie na budowę, zawsze musi być pozwolenie na użytkowanie. Albo całości, albo części. I tu mieliśmy części i mamy po części pozwolenie na użytkowanie, z uwagi na to, że tylko był pewien zakres danej inwestycji, tak? Także pod względem takim nadzorowym to jest jak najwłaściwiej, jak naj...
Czyli tak. Trzeba mamy załatwione.
Wyłączam
Czyli tak, może formalne wnioski do punktu trzeciego punktu B. Nie. Ale jest aneks do umowy. Jest. Jest. Ja myślę, że na podstawie wyjaśnień pani możemy przyjąć ten punkt B, no, bo co możemy innego zrobić? Już teraz nic. Czy oficjalny jakiś wniosek pani Sadurskiej przedstawił? Dołączamy do punktu A. Czy
Pan radny Sadowski zauważył, że to jest taki sam, jak i tam poprzedni, nie?
No, dlatego
Że oddać to, oddać to dalej.
Tak, zaproponuję dołączyć do pierwszego.
Tak, żeby pan punkt trzeci w ogóle.
3B dołączyć do 3A.
Tak.
To A i B jedna kupa,
Całościowo.
Całościowo to skierować, tak.
całościowo, no całościowo.
Całościowo.
Tak.
Bo to dotyczy cały czas jednej inwestycji.
Dobrze.
Jednej umowy.
To przystępujemy do głosowania.
Nie mamy, no.
Kto jest za przyjęciem wniosku pana Sadowskiego?
No, ale tak jeszcze małą przerwę. Aneksu też nie mamy do zmiany planu trasy.
Aneksu nie ma, ale to jest aneks, który jest numer 2, przedłużający termin.
Ale tylko termin
Realizacji przesunięcie
No ale wie pan, to są zapisy.
realizacji przesunięcia 2 miesiące, ale aneks do projektu powinien być też zrobiony.
To jak zbadamy, oddamy sprawę technicznej stacji i później.
No. Tam, bo to jest oddane inaczej.
Ja nie jestem prawnikiem, także tutaj się nie chcę wypowiadać. Całościowy aneks.
Co? Dlaczego?
Całościowy aneks był zrobiony tak, że dotyczyło całej inwestycji, cokolwiek by nie było wykonywane.
Ale nam chodzi, bo jeśli jest w umowie zapisane, że powinien być aneks wstrzymania budowy ze względu na zmianę projektu budowlanego, bo to był projekt, zmiana projektu była, to
W umowie tak jest.
Proszę pana, ale to trzeba by znów czytać po kolei dziennik budowy i wtedy można by to było, bo być może w dzienniku budowy inspektor nadzoru tak wpisał, no ja nie mówię, że nie, tak?
powinna być i jest w umowie napisane. Zamawiający dopuszcza zmianę umowy w okresie aneksu w przypadku B. Konieczność wykonania zamiennej dokumentacji projektowej. Tam była konieczność zamiany projektu, zmiany projektu dokumentacji.
Tak, aneks dokumentu.
Była konieczność, bo poszliśmy w asfalt, drogę poszliśmy, nie? I nie ma tego ujętego gdzieś w dokumentach, że takie coś było robione.
No ale jest aneks całościowy.
No, ale aneks jest przesunięty o 2 miesiące, po prostu ja mogę powiedzieć, że firma nie wyrabiała w czasie i
Ale aneks całościowy jest tylko na linii o linii.
Tak.
Błytnik przesunął o 2 miesiące, nie?
I to jest zgodnie z prawem.
No, Błytnik firma nie wyrabiała się w czasie, po prostu, jaki powód, nie wiem.
Lało, padało, wiosna było, topiło.
No.
Być może też przesunięcie tej linii.
No co? Ale brakuje aneksu odnośnie, bo tu mamy punkt odnośnie asfaltowania drogi.
No.
No i nie mamy na to ani aneksu,
Ani umowy żadnej.
ani umowy.
Czy głosujemy nad wnioskiem pana Sadurskiego?
A w umowie jest zapis wyraźny, że
Dołączamy ten punkt B do punktu A.
musi wykonać to.
Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nikt się nie wstrzymał. Dziękuję. Przechodzimy do punktu czwartego. Sprawy różne.
Zamknij to, nie próbuj za bardzo.
Sprawy różne. Proszę o wniosek propozycji.
20, 2, 3, 4, 5.
Panie wójcie, czy pan by chciał coś?
To znaczy, no jeśli są pytania, to ja bardzo chętnie odpowiem. <laughs> Bardzo proszę.
A może pan ma dla nas jakieś pytania?
Jeszcze potrafi.
Nie.
Jakie pytania? Żadnych pytań.
Nie mam żadnych pytań w sprawach różnych.
Ja mam pytanie.
Tak, proszę bardzo.
Na jakim etapie jest realizacja funduszy sołeckich za 2015 rok? Czy tam już zostało to?
Realizacja jest w trakcie. Trudno powiedzieć, czy jesteśmy tak w połowie, po połowie, czy przed połową, ale jest w trakcie realizacji.
Przed połową.
Pewnie pani wójt jedno zdanie.
Tak, to już słyszałam dzisiaj między innymi też, ale chciałabym się...
Urodzi się, nie? Urodzi się.
Powinniśmy zdążyć ze wszystkimi tutaj
No.
potrzebami, które...
Do końca roku jak to.
Ale ostatnio było żwirowanie drogi powiatowej tam w miejscowości Adamów i żwiry, nie znam się na jakości żwiru, więc nie będę się wypowiadać, pewnie dobry, ale
Dobrze, to inaczej.
Oglądaliśmy, to się tam gdzieś mówi.
to wymagałoby jakiegoś równania czy coś takiego, w tej chwili jest gorzej niż było, także...
To znaczy w momencie żwirowania nasza koparka jak gdyby rozgarnia ten zrzucony żwir.
Tak, ale tam już chyba jest wyżwirowane, rozgarnięte.
I z tego co wiem, równiarka też miała chodzić po tych wszystkich drogach.
Aha, czyli będzie to porównane, tak?
Także jeśli nie było, to na pewno będzie równarka.
A to w porządku.
Chyba że równarka była, to już jak gdyby no, nie ma takich planów.
No nie ma tam żadnych śladów, co by była.
To robimy.
Nie, ale to miejsce, gdzie żwirowaliśmy, to miała pójść.
Bo wczoraj to tam było, no tak gorzej jak źle.
Ale nie, ale pani radna się pyta o drogę, droga powiatowa Adamów, tak?
Tak, tak, ale to było z funduszu sołeckiego,
Ale my z funduszu żwirowaliśmy.
Aha.
tam żwirowanie było, bo oni co rok sobie tak przeznaczają te pieniądze.
Znaczy myślę, że powinna pojawić się ta równarka, jeśli nie była. Bo miejsce, gdzie żwirowaliśmy, również miała być.
Żwirowanie było, jakość drogi gorsza niż była.
Nie ma.
Trzeba uklejać.
Droga pod nazwą Zemsta Sołtysa.
Panie radny.
No ja mam właśnie takie pytanie do pana wójta, bo już tę drogę właśnie tak powoli zaczynamy nazywać Zemsta Sołtysa.
Dobrze, że nie inaczej.
Była droga, no już nie będę mówił dalej, bo nas już powinna też gmina trzymać nad tym jakiś.
Wójta. O, dostałem się.
To nie tylko sołtys rządzi, nie? Tym wszystkim. I tak, byliśmy uszczęśliwieni tym żwirem, który okazał się
Właściwe.
nie spełniał warunków, znaczy nie spełniał norm. I co teraz z tym żwirem dalej zamierza gmina robić, bo tam się jeździć, można powiedzieć, praktycznie nie da. Ja nie mówię już o rowerze, czy jakimś motocyklu, czy motorowerze, ale tam jest samochodem trudno przejechać osobowym, bo są takie kamienie, że na kamieniach się skacze, to się garnie spodem, samochodem osobowym, nie, ten żwir. I tak jest nasypane góra, dół, góra, dół, góra, dół, fale.
Czy równarka była
Raczej nas by interesowało zebranie tego, bo to skoro żwir nie odpowiada normom, to zabrać to całkiem i wysypać gdzieś w doły, co w ogóle no nie wiem gdzie. Bo tam była droga idealna. Ja chcę zaznaczyć, że ja tą drogę robiłem osobiście. Jeszcze za czasów rządów pana Zbrzeźnego. Przywiozłem na tę drogę, to jest około pół kilometra, przywiozłem na tę drogę 20 samochodów z przyczepami żużlu. Osobiście. Gdzie dostałem wynagrodzenie z urzędu gminy tylko za paliwo. Koszty transportu, moja praca, wszystko było gratisowo, bo to była droga do mnie. I w tym roku ta droga została totalnie popsuta, bo była idealnie równiutka jak stół.
Jeśli
A teraz nasypano tego piachu i teraz no mnie się wydaje, że to trzeba po prostu zebrać to stamtąd.
Na czyje życzenie?
Tak jak mówię, no nie wiem. No. Sołtys tak zarządził i wysypali.
Jeśli w grę wchodzi przewiezienie tego żwiru gdzieś obok, powiedzmy, no to ogólnie nie ma problemu, żeby ładowarka zebrała część i przewiozła. Ale jeśli chodzi o wwiezienie gdzieś na dalszą odległość, to będzie problem. Bo musimy angażować tutaj do tego celu jakieś samochody.
Nie no, tam są takie doły pół kilometra. Nie no, to trzeba samochód koniecznie, bo tam obok, no to komu na pole przecież nie można też wysypać, a ta droga to przecież cała jest idealna, nie? Była twarda, równiutka droga bez dołów, bez niczego.
Chodzi o tę drogę tam do ciebie, tak?
Możemy tutaj
Do mnie, no.
A to kto robił do ciebie?
zaoferować równarkę, która wyrówna ten żwir.
No, sołtys wywalił. Mnie nie było w domu wtedy. Ja przyjeżdżam z Mińska.
To niech ten sołtys to zbierze, no.
Nie no.
No ale słuchaj, no nadzór jakiś powinien z gminy być. No słuchajcie, jeżeli są drogi jak po stole, to tam na takie drogi chyba nie trzeba już ich ulepszać, no bo to
Nie, ale tutaj...
Jak sołtys wskazał, że tam, to tam.
zemsta sołtysa, no.
Panowie radny, ale ten sołtys przychodzi koła wsi, mówi sypcie mi tu, no to nikt nie widzi się pana, że tam droga jest, to też trochę trzeba.
No.
Była jedna zemsta Radzia, jedna droga, jak już się nazywa,
No.
A ja mam pytanie.
a druga teraz się nazywa zemsta sołtysa.
A ja mam pytanie do pana radnego.
Już teraz przejechać nie można.
Czy rozumiem, że to poszło z funduszy miejskich, tak?
Funduszu sołeckiego.
A czy pan na tym zebraniu wiejskim był?
Kiedyś?
Nie kiedyś, tylko wtedy, kiedy
W tamtym roku.
15 rok, rok
była
W tamtym roku.
temu.
ustalana.
To było na funduszu, do funduszu sołeckiego,
Nie, ja pytam się konkretnie, czy radny był na tym zebraniu, gdzie było ustalane, w które miejsce miał być wysypany żwir.
więc ja powiem to w inny sposób.
Nie, ja pytam się konkretnie.
Ja rozmawiałem z panem sołtysem
Nie, ja pytam się konkretnie, czy był pan na tym zebraniu.
ze 2 lata temu, żeby już na to drogę nic więcej nie sypać, bo ona jest idealnie równa.
Nie, ja...
Niestety widocznie, czy zapomniał, czy co, nasypał. No i co ja zrobię? Nie było mnie w domu w tym czasie.
Nie tylko on chyba podjął.
Może to w ramach podziękowania radnemu.
Czyli nie było pana na zebraniu wiejskim.
Nie pamiętam wtedy, czy byłem, czy nie byłem, bo na tym teraz
Ale dlaczego?
Czy ktoś miejscowy ma jakiś sprzęt, na który moglibyśmy to załadować?
zebraniu to pamiętam, że byłem.
No chyba, że na moje przyczepę coś tam.
No bo możemy ładowarkę podesłać, żeby ktoś tam zebrała coś tam w jakiś sposób, ale
Ale czy to ładowarką się da się zebrać teraz to nie, nie.
A kto to kupi?
Łopatami? Łopatami?
no przewieźć to gdzieś.
No to jest teraz smutno.
A ja mam takie pytanie z tym żwirem. Kto zerwał umowę z dostawcą? Dostawca czy gmina?
Gmina.
Gmina.
A czy nie można by było w ten sposób zrobić, że jeżeli dostawca przywiózł żwir niezgodny z parametrami, to żeby go ze z powrotem zabrał stamtąd?
To żeby go sobie zabrał.
Już nie. Jest zerwana umowa.
No właśnie, to zerwać.
No nie szkodzi, no to niech teraz jakoś to zrekompensuje, no można...
To było tak, jak rozmawiałem z wójtem, wójt mówił, że nie zapłacił mu, przekupił mieli 7 wywrotek kamazów, znaczy tych patelni, to za 4, za 5 mu płacił, reszty nie płacił, nie?
To wójt wyjaśni tutaj na sesji.
Nie zapłacone. No. Nie, to tak jak było tam ceny tyle.
Część była nawieziona jakby gratis na tą drogę, chyba tam Wólce Męckiej.
Bo teraz tak, możemy równarkę puścić i równarka może zepchnąć ten żwir.
Rowy?
Też niedobrze, no bo kamienie nie zepchną, nie?
To no.
Ale tam jest twardo, dowierzy się tego
Wtedy nie będzie pływu.
Tylko to by trzeba by było po prostu ludziom na pola zepchnąć, a ciekawe, co ludzie wtedy powiedzą.
pojedzie.
No nie, nie możemy tego zrobić.
Chyba niekoniecznie żwiru by chcieli.
I zrobić jednocześnie ruch, bo zepchnie po bokach.
Ale to jest wina sołtysa, bo jeśli człowiek nie myśli, że tam jest dobrze i jeszcze to chciał pogorszyć, to pogorszył. No.
No ale chyba też byli mieszkańcy na tym zebraniu, którzy tak decydowali, prawda? Nie tylko sam sołtys
Które miejsce ma iść?
Nie wiem.
zdecydował.
Może drogi się pomyliły.
To jest, na zebraniu mówi się tak, połowa żwiru pójdzie na to, czy tam na przykład w tym roku połowa żwiru idzie na tą część wsi, połowa na drugą część wsi, nie? No i ale gdzie, w którym konkretnie miejscu od dołu on zostanie wysypany, to już o tym decyduje sołtys.
To my podzieliliśmy teraz inaczej. Ja ze swojego doświadczenia powiem. Byłem na zebraniu wiejskim na Nowakówcu. Podjęli decyzję, że od numeru 4 do numeru 1, czy od numeru 1 do numeru 4. To ten odcinek. I teraz bez względu na to, czy ktoś wyjdzie i powie, że sypiemy tu, czy nie sypiemy tu, większość mieszkańców, wszyscy obecni na zebraniu podjęli taką decyzję. I to jest decyzja wiążąca, nie wiem, ale na zebraniu było tam 6-7 osób, no wiadomo, bardzo mało na wioskę 20 parę, ale taka decyzja jest podjęta i kto by nie wychodził, nie będzie sytuacji takiej, jakie miała miejsce właśnie u pana radnego Wierzby, że pan X wyszedł z domu i mówi nie, nie będę cytował bardzo brzydko, tam nie pojedziecie, tylko pojedziecie tutaj. Pan dawny wójt przyjechał samochodzikiem raz, dwa i dalej tam, gdzie pan X chciał wysypać, nie tam, gdzie mieszkańcy. Teraz już nie będzie tak. Teraz mieszkańcy zadecydowali odkąd dokąd, konkretnie. Dlatego z doświadczenia podjęliśmy taką decyzję, że od 1 do 4, od 4 do 1.
Jeśli jest takie ustalenie, to bardzo dobrze. No z reguły tutaj sołtys jest osobą decydującą, gdzie to ma być zrzucone.
Tak, a jeżeli nie ma takich ustaleń, sołtys jest osobą decydującą, a jeżeli są ustalenia konkretne, więc sołtys nie może zmienić decyzji wioski, nie?
Tak? Tak.
To w tym roku wyszliśmy naprzeciw i Po prostu zadeklarowaliśmy pieniądze wydać na dwie wiaty przystankowe, żeby już nie psuć dróg więcej żwirem. A jeżeli zostanie właśnie, no to tam żwiru może zostanie pół wrotka, może mniej, to wtedy już <laughs> tam gdzieś za wiaty wysypać.
Pod te wiaty przystankowe zwalić.
Panie radny, Hamas kosztuje 600 zł.
Nieprawda.
Ten patelnia 600 zł kosztuje.
No, to może być sporo jeszcze tego żwiru, jeszcze sporo dróg można popsuć.
Zabrać
No, 600 zł kosztuje na dzień dzisiejszy patelnia.
Czy jeszcze jakieś sprawy różne jakieś?
30 ton.
Czy jakoś jeszcze możemy tutaj pomóc?
30 ton.
Nie.
Bardzo bym był
Ale jeszcze tam.
Zobowiązani.
zadowolony, gdyby kilku pracowników przyjechało i to na tą łyżkę wsypło, chociaż ona weźmie tak samo i ten żużel, przecież tam wali wszystko za koleją.
To jest problem.
Ale z wierzchu
To
Tylko
to zebrać, wierzchu.
jeszcze dobrze przednią, ale tylną to nic nie zrobi.
Ale to z wierzchu to zbierze na pewno.
Tam jest nasypane o tyle, powiedzmy, ile tego żwiru. No i co on tam będzie zbierał? Ja nie wiem.
Sito i kamienie.
Ja nie wiem. No. Ja myślałem, że drogi będą referowane, a to są sypane.
No ale to jest gmina gminy, jest dzielnica.
Ja będę się zastanawiał nad następnym funduszem sołeckim, czy w ogóle ten fundusz sołecki finansować za nim, bo to jest...
No oddaj też normalnie.
Na
Ja myślałem właśnie, że
To porędzie.
Makowiecką. Na Makowiecką.
Ale wieś nie ma obowiązku, nawet jeżeli jest fundusz sołecki uchwalony na dany rok, to wieś wcale nie musi z niego skorzystać. Może nie robić zebrania i nie korzystać z niego.
no lepiej, żeby nie było skorzystane z tego.
No nie korzysta, wolno to tej gminie oddać.
Takie skorzystanie
Zostanie.
Zostawić.
załamanie.
Są miejsca, są sołectwa, które ma sens, a są, w których to nie ma sensu.
Czy jeszcze jakieś sprawy różne?
Zapraszamy do monitorowania projektu.
Jeżeli nie ma, dziękuję Pani Anecie za przybycie, za wyczerpujące informacje.
Ale pozdrawiam.